Witam, witam. Stan Retro z tej strony zaprasza na kolejny odcinek z grania na Plug and Play Classic Arcade Pinball. Będziemy dzisiaj ogrywać drugą część tego pięknego szpila, więc będziemy ogrywać dzisiaj Superstar Strike. No to jedziemy, panie i panowie, arcade. Może sobie inne zmienimy. No Kids Mode to nie, no normalny arcade, nie będziemy się tam cisnąć, czy kurde męczyć. Nie wiadomo, co to będzie się działo, bo w tą grę jeszcze nie grałem, więc co będzie, to będzie. Zagramy sobie paręnaście minut, no tak z 7-10 minut prawdopodobnie będziemy grać. I zobaczymy, co tu się w tym kosmosie będzie działo. No widzicie, już druga kulka, ja pierdzielę, 35 tysięcy tylko grane. Masakra. Ale nie, trzeba się sprężyć, panie i panowie, no nie trzeba napierdzielać, bo tu kurna nie ma co gadać. I naprawdę trzeba ciorać w to wszystko, kurna, tak silno, mocno i sprężnie, i na temat, i szybko, tu, cyk, cyk, cyk. Tu nawalamy, kurna, żeby się odbijało w lewo, w prawo. No i dupcia. O, pięknie, mamy jakiegoś bonusika, punkty ekstra. Następne, pięknie. Tutaj chcemy wlecieć do tego środka, cholera. Ale żem dosrał. No i kurna, mamy ostatnią kulkę, no przerąbane. Niestety nam to nie wyleciało, kurna, jak trzeba. No patrzcie, no. Aha, save'a miałem, no to dobra. No, czyli jakaś tam szpara jest taka, że chcę polecieć tam do lewej strony. Kurde blać. O. Na tą prawą stronę chcę polecieć, cholera. O, tutaj. Je państwo. No nie, no panie kosmita. Bo cię ciulna zaraz, jak to Wajcha mówi. Pozdrawiamy Wajchę. Z Wajcha gro w gry. No gościu jest, kurna, śwarny chopok. Ejku, o, no dajesz, kurna, co jest, trafiasz w to, kurna, jakiś... Ja pierdzielę, coś mi się nie trafia. Co jest? Co jest, gościu? O, jest, mamy tutaj bonusa. Mamy ekstra bola, multiball. Dajemy, dajemy. Pięknie, żeby to... O, nie wleci. Wlecisz tam, kurna, gdzie się świeci, cholero.
Bo już tak kurna chcę, żeby to wpadło tam. O, jest! Mamy, mamy, podwójną nawet. Pięknie. Tutaj idziemy. Tu do góry. Jest, dobrze. Bonus. Kurna, półkulka mała jest. Kurna mać, trzy miałem i teraz mam jedną. Sorry, że tak gębę drę, ale się ekscytuję. No ja uwielbiam pinballa, kurna. No nie no, bez jaj. 269 tysięcy tylko trzeci wpis. No nie, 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 nie. Ja muszę być pierwszy. Ja muszę być na pierwszym miejscu. No nie, to jest przesada. Nie może tak być. Nie jestem kurwa jakimś leserem, żeby kurna tutaj na trzecim, czwartej pozycji być. Odgłosy fajne są. Jej, jej, jej. A to save był czy nie był save? Nie był save niestety. No żeż kurde, wciskaj to Franco tam do środka. Da się wjechać do środka czy nie? No i kurde. No cholera jasna, no troszkę wleciało. Na tego bonusa. No to dobrze, chociaż tyle. Pięknie, pięknie. Pięknie. Dobrze, jest bonus, druga kulka. Została. Jak spieprzyłem! No nie no. To się wkurzyłem trochę teraz. Dwie kulki miałem i straciłem obie kurna w ciągu 3 sekund. Jaka siara. O! Pięknie. Mamy. Mamy zwrot. Kurde blać. No nie no, bez jaj. No i kulkę miałem przez 5 sekund. Tu już mamy następną kulkę. Dobra, jest. Kurna, jest bonus! Daj bonusa. I kurna mamy mitera. Kurna mać! No, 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 jedź, jedź tam do góry.
Jest włączone, jest włączone. Jeszcze jedna, jedna, jedna. Dobra. No jak w pinballach ktoś nie grał, to jak są bumpery i są światła, czyli trzeba ustawić tak światła tutaj po lewej stronie, żeby ustawić to nieświecące tam, gdzie kulka spada. I wtedy jest bonus! Jest, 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 dobra. I tu mamy jeszcze tego kurna skrzata. Jest tutaj, jeszcze kurna. Jeszcze mamy trzecią lampkę. I się nam kurna włączy. Dobra. I teraz jest! Pięknie wlazło, cudownie. O, i tu się świeci jedna lampka i trzeba zrobić, żeby były trzy. Ale mi się kurna tutaj bonus piękny włączył. A, nie przejdzie, nie przejdzie, nie przejdzie niestety. No to włączamy. Już mamy wszystkie 5. Zarąbiście, zarąbiście, zarąbiście. Kurde! Wszystkie 5 kurna włączyłem. Dobra, ale jest wpis. 533 600. Jak się przełącza dalej? To jest pytanie. Jak się tutaj przełącza dalej? W lewo, w prawo. No nie wiem, kurno, są przyciski, wszystkie wciskam, jest w lewo, w prawo. Menu może? Tak jest. I mamy super wpis. Czy dalej się wpisze? A, dalej się wpisuje. No to spoko, ale jak się teraz wraca? <laughs> Retro stan, stan retro chciałem wpisać, ale teraz weź tu cofnij. No już się nie włączy niestety. Dobra. Albo się jeszcze włączy. Dobra. Stan. Pierwszy wpis. Ponad pół miliona. No i elegancko. No. Taki wpis mogę mieć na pierwszym miejscu. No i co? To by było na tyle z tej gry kosmicznej Super Star Strike. Pinball jak najbardziej spoko, w porządku.
Z 2004 Jakks Pacific Incorporation. Ten padzik nawet fajnie wygląda, ale to jest rozwiązanie w takich grach pinballach, rozwiązanie super. Poprzez pociągnięcie tej wajchy, wypuszczenie kulki, tak jak na grze. To mi się naprawdę podoba. No i co? Chcecie wideo z innych odcinków, z innego takiego grania na monitorku? Dajcie znać i będziemy coś działać. Więc to by było wszystko na dzisiaj. Dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że jest dużo ludzi, którzy lubią pinballa i będą lubić to wideo. I widzimy się prawdopodobnie za 2 dni na następnym odcinku, więc trzymajcie się na razie, pozdrawiam i cześć.